Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on się zmieni? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dziewięć pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka kielichów. Dołożę kartę. Czwórka buław. Na spodzie talii jest karta siódemka buław. I to może być tło czytania. To jest zwycięstwo. Sedno, dziewiątka pentakli. Komunikacja. Chcemy dobrej komunikacji. Staramy się wszystko zapewnić ukochanej osobie. Wszystko to, co jest najlepsze. Dać jej, aby była szczęśliwa. Mamy duży zasób, aby kochać i chcemy pielęgnować związek. Cieszyć się, że jesteśmy w związku. Chcemy troszczyć się o partnera. Chcemy zbudować trwałą relację. Chcemy poprawić swoje warunki i jakość życia. Odniesiemy sukces dzięki sumiennej pracy. To też jest wyczekiwanie na miłość, samotność. To też jest świadomość siebie. Potrafimy polegać na sobie. Mamy chęć zyskania dobrej sytuacji finansowej. Co wychodzi naprzeciw? Dziesięć buław. To jest słaby partner, który obiecuje, a te obietnice są puste, są bez pokrycia. To też jest zamykanie oczu na problemy w związku. To też jest brak wsparcia, brak konkretnych kroków do działania. Jeden z partnerów nie chce wziąć odpowiedzialności. Szkoda jest zakończyć ten związek, bo zainwestowaliśmy w ten związek swój czas i wysiłek. Czyli dźwigaliśmy związek i odpowiedzialność za partnera. Również chcemy być z tym partnerem, bo inaczej nie odzyskamy od niego swoich pieniędzy. Również możemy nie mieć gdzie się wyprowadzić. Wynik, odpowiedź, rada, trójka kielichów i czwórka buław.
Najpierw to zatroszcz się o siebie, o swoje szczęście. Jeżeli od niego chcesz zmiany, to najpierw ty się zmień. Zacznij od siebie, bo może się okazać, że jak się zmienisz, to już nie będziesz go chciała. Tutaj jest takie pływanie w szambie i szukanie tam diamentów. Gwarantuję ci, że tam ich nie znajdziesz. Dostarczenie jemu wszystkiego, co jest najlepsze, wpompowywanie w niego swoje dobro, postawienie siebie na drugim miejscu albo na trzecim miejscu jest dla ciebie druzgocącą porażką. Nie kupimy sobie miłości za żadne pieniądze. Poświęcenie się dla niego, podkładanie się jemu zakończy się również druzgocącą porażką. Tutaj jest przymuszenie mężczyzny do zmiany dla swojego dobra. Jeżeli chcesz go zmienić dla swojego dobra, to znaczy, że on jest nie dla ciebie. To jest nieodpowiedni partner. Pokazała się tutaj duża niedojrzałość po obu stronach. Natomiast od niego wymagasz dojrzałości oraz wspólnej i dobrej przyszłości. Trzeba uwolnić się od niewygodnej czy niekorzystnej sytuacji. Tutaj jest wejście w związek z osobą, która do nas nie pasuje i jest dla nas nieodpowiednia. Może dla innej kobiety będzie odpowiedni. Trudno jest tworzyć związek z osobą, która jest dla nas nieodpowiednia. Matkowanie mężczyźnie też spowoduje u ciebie druzgocącą porażkę. Pokazana jest kobieta, która jest nieszczęśliwa w tym, z tym mężczyzną, w tym związku. Więc związek już jest skazany na porażkę. Pojawiła się samotność, widząc dziewiątkę monet. Samotna kobieta. Źle wybrałaś sobie partnera i przyszły teraz konsekwencje. A ja na to już nic nie poradzę. Stawiaj mocno na siebie i na swój rozwój osobisty. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.